Siemanko, siemanko, witam wszystkich, pozdrawiam serdecznie. Witam w nowych odcinkach, można tak powiedzieć. Nowa praca, nowe kierunki, nowe auto. Także jestem już w Norwegii, słuchajcie. Pracę zacząłem w poniedziałek, dzisiaj mamy środę, tak? Tak, dzisiaj mamy środę. Wiadomo, musiałem się trochę oporządzić, ogarnąć, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No i jadę, jadę. Już zrobiłem jedną trasę, teraz jadę drugą trasę. Za Trondheim kawałek. No i będę nagrywał. Nagrywam i będę nagrywał, słuchajcie. Auto MAN. Słuchajcie, naczepa plandeka. No co, tak pokrótce wam powiem. Manik, trzyosiówka, 6x4. Naczepa Kogla z tylną, skrętną osią. Tutaj, zobaczcie. Tak to wygląda. Fajna sprawa, powiem wam, już się przekonałem o tym. Dlatego ona jest trochę tak wysunięta. Naprawdę fajna sprawa, już się przekonałem. Można sobie na wąskich gdzieś zakrętach, czy no, na drodze wąskiej fajnie wchodzi w zakręty. Można ją sobie podczas jazdy zablokować z kabiny. No i wtedy jest sztywna. Konik, tak jak mówiłem, manik, trzyosiówka w nowej budzie. Zobaczcie, tak wygląda.
O, woda mi się zaczyna gotować. Tak wygląda. Ja sobie robię teraz pauzę 45 minut, słuchajcie. I kawkę sobie robię. 45 minut, bo już dzisiaj wyjechałem 4,5 godziny. I moi drodzy, teraz 45 minut pauzy i dalej 4,5 godziny. Zatrzymałem się. Jestem na drodze 51. Jadę w stronę E6, żeby się przebić tam. I będę jechał dalej. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. To jest fajne, nie? Między koniem a naczepą, patrzcie. Miód malina. Auto brudne, bo ja to auto odebrałem w Szwecji. I po prostu jeszcze nie zdążyłem umyć. Jakby nie było. Pokażę wam kabinę w środku teraz. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać, ale kabinę wam pokażę. A resztę to mi będzie przychodziło po prostu do głowy. Wiadomo, podczas eksploatacji, podczas jazdy. Kawa się zaparzyła. Niech sobie tu postoi trochę. Niech kuchenka ostygnie. Manik. Pokazuję wam manika. No, a ja sobie stoję na takim, jakby to powiedzieć, zadupiu. Już nagrywałem trochę drogi, także słuchajcie, no jeździłem Scanią, porównam do Scanii. Ogólnie może zacznę od rzeczy na plus dla Scanii. Moim zdaniem, i powtarzam, że to jest moim, fotel i pozycja za kierownicą lepiej można ustawić w Scanii i chociaż tu też jest kierownica łamana tak jak w Scanii, ale słuchajcie, fotel jakoś nie mogę się, albo nie mogę go ustawić, albo nie mogę, może się przyzwyczaję. Wykonanie, materiały. Tutaj są takie ostre, takie rażące plastiki.
Ale to by było na tyle. Prowadzi się dobrze, jedzie się dobrze. Ma 510 koni, ale powiem wam, że jakoś tak inaczej idzie. Nie wiem, czy ma inny moment obrotowy, czy co. Miejsca, moim zdaniem miejsca jest więcej niż w Scanii. Łóżko nie jest rozkładane, ale jest wygodniejsze. Już się przekonałem, bo spałem i na górnym, i na dolnym. I po prostu jest wygodniejsze. Następny na plus, że dostępność gniazdek, dostępność portów USB po prostu są wszędzie. Zobaczcie, tutaj, tu jest sterowanie szyberdachem, oświetleniem, tu jest USB, zapalniczka 24, tutaj, tu 24, tu 12, tutaj to samo, 24, 12, AUX, USB do muzyki, tu dwa USB do ładowania. Tam też jest jeszcze na dole zapalniczka. Tu w tym rogu można sobie światło pasażer gasić i zapalać może sobie. I zobaczcie, kokpit u góry, jak ktoś śpi, do, nazwę to, no kokpit, do sterowania szybami, szyberdachem i oświetleniem. Jest z jednej i z drugiej strony. Po jednej i po drugiej stronie. I tu, i tu. Oprócz tego fotel jest obracany tak jak w Scanii, że mogę sobie go obrócić. Tutaj jest półeczka też. O, też jest półeczka. Ekspresik do kawy też jest tutaj. Taki sam jak w Scanii. Co ja mam wam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Mówię, te półki są dużo większe, pojemniejsze, takie powiem wam, że naprawdę są duże, nie? Tu maseczki, czapeczka, o, moja czapeczka, ja się zastanawiałem, gdzie jest moja czapeczka. Tak to wygląda. Tutaj też, zobaczcie, tu leży przetwornica 1000 W i laptop w środku, w tej półce. Też jest, no moim zdaniem, mówię wam, że jest więcej miejsca, żeby się spakować. Tutaj te półeczki jakieś.
Pokażę Wam łóżko. Łóżko jest normalne, tak? Ale mówię, materac jest cienki, bo jest cienki, słuchajcie, ale jest wygodny, naprawdę. Tutaj podniosę to łóżko i patrzcie. Podobnie jak w Scanii, tak? Czyli lodówka tutaj, miejsce na jakieś pierdoły i tutaj też są te takie wnęki. Je też można śmiało sobie wyciągnąć i jest wtedy dostęp do schowków tych schowków od zewnątrz. No to lodówka też jest duża. Zresztą widać. Ja dużo wziąłem jedzenia, słuchajcie, bo do Göteborga zawoził mnie mój brat autem osobowym. Płynęliśmy promem z Świnoujścia do Trelleborga. Bardzo dużo wziąłem wszystkiego, bo to pierwszy raz chciałem jechać autem, żeby pozabierać różne rzeczy, wiadomo, kuchenkę, jakąś bańkę na wodę, no ciuchy, nie ciuchy, wszystko. Pobrałem jedzenia dużo, to co potrzebowałem, bo przyjechałem na 3 tygodnie. I będę jeździł tym autem. To już wiem, będę jeździł tym autem, będę się z kierowcą drugim zmieniał, czyli dwóch kierowców na tym aucie, ja i jeszcze jeden i po prostu 3 na 3 rotacja, tak? 3 tygodnie na 3 tygodnie. Co ja wam mam jeszcze powiedzieć? Na razie to tyle. Pauzy mam 27 minut. Tutaj też ogólnie, słuchajcie, no... Aha, ten joystick jest tutaj. Tu jest nawigacja. Tu jest ten cały joystick odpowiedzialny za menu. Tu jest o, sterowanie radio, jakieś aplikacje, ustawienia. Powiem wam ogólnie, fajna sprawa, fajnie to jest zrobione. Bo nawet tutaj na tym joysticku można sobie pisać i przybliżać, nie? Jest dotykowy. A to jest ten przycisk, co wam mówiłem. O ten, odnośnie blokowania i odblokowywania tej ośki.
skrętnej w naczepie. No tak ogólnie, no to co? To wszystko to podobnie, tak? Tutaj klimatyzacja, ten asystent pasa ruchu, czy jak to się nazywa, aktywny tempomat, wszystko to samo. Tu jeszcze sobie można, słuchajcie, zobaczcie, z drzwi, tu macie takie przyciski, że nie trzeba wchodzić do kabiny, żeby włączyć awaryjne i żeby szyby zamknąć. Tym przyciskiem się zamyka szyby i można włączyć awaryjne. No to na razie, słuchajcie, to by było na tyle, no co. Maszyna, na weekend będę zjeżdżał na bazę, to ją wtedy umyję. Paleciary są, w jednej są palety, bo nieraz do zabezpieczenia ładunków potrzebne są palety. Łańcuchy cały rok wiszą. O. A druga paleciara jest pusta i tam też można jakieś rzeczy. Ja akurat tam pochowałem wodę, napoje, znaczy napoje nie, samą wodę, bo ja piję samą wodę, napoje nie piję. No. I tak to, moi drodzy, wygląda z grubsza. Wam opowiedziałem co i jak, a dalej będziemy kontynuować i nagrywać. Zobaczymy, co przyniosą następne dni.